Michał Hanajczyk, witam i zapraszam na rozmowę tygodnia. A dzisiaj porozmawiamy o problemie, który może dotyczyć nawet 500 tysięcy polskich przedsiębiorców i ich zadłużenia w wysokości blisko miliarda złotych na rzecz Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Właściwie będzie to rozmowa nie o problemie, a o rozwiązaniach, jakie udało się wypracować ponad podziałami.
W latach 1999-2009 kilkaset tysięcy polskich przedsiębiorców korzystało z możliwości dokonania wyboru opłacania składek społecznych z tytułu dodatkowego zatrudnienia na umowę zlecenie lub umowę o pracę nakładczą. Gdy interesy szły gorzej, rozwiązanie to było dogodniejsze pod względem finansowym, a takie prawo dawała ustawa o ubezpieczeniach. ZUS informował o tym swoich płatników w oficjalnych pisemnych interpretacjach przepisów. Na takie rozwiązanie zdecydował się również pan Zbigniew, łódzki taksówkarz.
Zanim rozpocząłem tą pracę nakładczą, zgłosiłem się do ZUS-u w Zgierzu, zapytałem, że chcę taką pracę wykonywać i stwierdzono, że tak może pan wykonywać, tak, jest to zgodnie, bo to ma pan wybór tytułu do ubezpieczenia. Może pan płacić i z jednego, i z drugiego, i z działalności gospodarczej, i z pracy nakładczej, albo może pan sobie wybrać tytuł do ubezpieczenia. No, skoro ten tytuł do ubezpieczenia z pracy nakładczej był o wiele korzystniejszy dla mnie finansowo, no to wybrałem to. I ZUS stwierdził, że jest wszystko zgodne z prawem. Ja jeszcze, żeby się upewnić, pojechałem do ZUS-u, do oddziału ZUS-u w Łodzi. Tam się również pytałem. Tam stwierdzono to samo, że to jest wszystko zgodne z prawem, że tak można. Tylko że pan będzie miał niższą tam później emeryturę.
W 2011 roku pan Zbigniew otrzymał z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych decyzję wyłączającą z dotychczasowych ubezpieczeń z informacją, iż jest dłużnikiem ZUS-u i musi uregulować składki ubezpieczeniowe z działalności gospodarczej wraz z karnymi odsetkami. Jak się okazało, na forach internetowych w skali kraju ZUS masowo wydawał takie decyzje, a zadłużenia sięgały od 30 do 100 tysięcy złotych. Wtedy też przedsiębiorcy zaczęli długą batalię o swoje prawa. Demonstracje, pikiety i prośba o pomoc u parlamentarzystów. Prace w podkomisji do spraw rynku połączone z wielostronnymi konsultacjami przyniosły efekt.
Znaczy zrobiliśmy taką akcję, żeby poinformować posłów z poszczególnych rejonów Polski o tym, o naszej sprawie. Ja byłem kilkakrotnie tutaj w biurze poselskim u pani poseł Agnieszki Hanajczyk, która nam bardzo dużo pomogła. Zresztą była sama sprawozdawcą ustawy w Sejmie.
Ustawa w zasadzie to jest jedyna ustawa, która przeszła w tym Sejmie jednogłośnie. Nie było żadnych sprzeciwów.
W dniu 9 listopada 2011 roku jednogłośnie uchwalona została tzw. ustawa umorzeniowa, która weszła w życie z dniem 1 stycznia. O umorzenie mogą starać się wszyscy przedsiębiorcy, którzy za okres od 1 stycznia 1999 roku do 28 lutego 2009 roku mają zadłużenie w ZUS z tytułu składek na własne ubezpieczenie społeczne oraz zdrowotne, bez względu na przyczynę ich powstania. Każdy, kto obecnie ma prawomocną decyzję ZUS lub wyrok sądowy, może złożyć wniosek o umorzenie w terminie do stycznia 2015. Każdy przedsiębiorca, który otrzyma decyzję ZUS wyłączającą z ubezpieczeń za okres objęty ustawą w późniejszym terminie, np. w latach 2014-2017, będzie miał na złożenie wniosku o umorzenie 12 miesięcy od jej uprawomocnienia. Dzięki notyfikacji ustawy przez Komisję Europejską wszystkie wnioski czynnych przedsiębiorców lub osób, które zamknęły działalność po 1 września 2012 roku, rozpatrywane będą tak samo jak w przypadku osób prowadzących działalność do 1 września 2012.
A moim gościem jest pani Maja Szlawska, która reprezentowała poszkodowanych przedsiębiorców i brała czynny udział w procesie legislacyjnym przy ustawie umorzeniowej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Przede wszystkim przedsiębiorca, który również spotkał się z tym problemem.
Tak, dokładnie tak. Tak się zaczęła moja działalność na rzecz.
W którym roku, jak to się wydarzyło?
W 2010 roku otrzymałam z ZUS-u decyzję wyłączającą mnie z ubezpieczeń społecznych z tytułu właśnie umowy zlecenie, z której się rozliczałam, prowadząc działalność gospodarczą zgodnie z ówczesnymi interpretacjami przepisów przez ZUS. Byłam wcześniej też kontrolowana w 2007 roku przez ZUS. Nie wnosił ZUS zastrzeżeń, nikt mnie nie pouczał, że rozliczam się w sposób niewłaściwy. Miałam nawet w 2010 roku pismo z ZUS, że nie ma podstaw do wydania decyzji. Natomiast w grudniu 2010 roku otrzymałam taką decyzję. No było to dla mnie ogromnym zaskoczeniem.
W takiej sytuacji znalazło się kilkaset tysięcy polskich przedsiębiorców. Niektórzy nawet wyemigrowali, żeby uciec od tego problemu.
No, z pewnością to była sytuacja, która zaskakiwała, myślę, że każdego. Stąd też była przyczyną zamykania działalności gospodarczej, wyjazdów, no, kiepskiej bardzo kondycji finansowej, tak? Ponieważ No, przedsiębiorcy nie byli jeszcze, dostając indywidualnie decyzje, nie byli w jakikolwiek sposób zjednoczeni, zorientowani, że jest to problem na skalę kraju, a nie tylko tej jednej osoby, czy tam danego regionu.
Pani i grupa ludzi postanowiła podjąć walkę. Mogłoby się wydawać walkę z wiatrakami, tak? Nierówną w sumie walkę jak Dawida i Goliata.
Kiedy zaczynaliśmy, tak to wyglądało. Tak to wyglądało, że szanse mamy właściwie znikome.
Dzisiaj zbliżają się święta. Czy ma Pani jakąś dobrą informację dla przedsiębiorców?
Kolejny rok mamy dobrą informację, dlatego że w ubiegłym roku została przez Sejm ponad podziałami politycznymi jednogłośnie przegłosowana ustawa, nad którą pracowaliśmy na podkomisji do spraw rynku pracy pod przewodnictwem pani poseł Mrzygłockiej. Ta ustawa 9 listopada 2012 roku została przyjęta przez Sejm.
Ustawa umorzeniowa.
Ustawa o umorzeniu należności nieopłaconych składek osób prowadzących działalność gospodarczą za okres od 1 stycznia 1999 roku do 28 lutego 2009 roku. Bez względu na przyczynę powstania tych należności, tak, długów. To był pierwszy prezent tak naprawdę na święta ubiegłoroczne.
A na tegoroczne Komisja Europejska przygotowała kolejny prezent.
A w tym roku, tak, Komisja Europejska, która notyfikowała tą ustawę, ponieważ ustawa po wejściu w życie, po podpisaniu przez pana prezydenta i po wejściu w życie w dniu 15 stycznia 2013 roku, tego roku, została skierowana do notyfikowania przez Komisję Europejską. Ustawa dzieliła nas na dwie grupy, czyli przedsiębiorców, byłych przedsiębiorców, którzy dokładnie od 15 stycznia 2013 roku mogli już składać wnioski o umorzenia i mówimy tu o przedsiębiorcach, którzy zamknęli działalność przed 1 września 2012,
I tych, którzy po 1 września
a wszyscy pozostali, także przedsiębiorcy, którzy zamknęli działalność w późniejszym terminie, jak i czynni, aktywni przedsiębiorcy, musieli czekać na opinię Komisji Europejskiej. Tą opinię komisja, pozytywną dla nas opinię, wydała 20 listopada 2013 roku, tego roku, tak, jest to no, kolejny faktycznie prezent świąteczny.
tego roku.
Na tą opinię czynni przedsiębiorcy Czekali z ogromną niecierpliwością i dużą dozą niepokoju, ponieważ komisja zadawała też pytania, które przesyłała tutaj do nas, na które należało udzielić odpowiedzi, więc dalej trwały prace w okresie notyfikacji wspólnie z parlamentarzystami nad tymi odpowiedziami udzielanymi Komisji Europejskiej, żeby były jak najbardziej rzetelne.
Mówiła Pani o pracy w Podkomisji do Spraw Rynku, o pracy nad tą ustawą, o pracy ponad podziałami. To nieczęsto się zdarza w polskim parlamencie, aby tak sprawnie wszyscy parlamentarzyści mówili jednym głosem.
No tak, to jest rzecz godna uwagi, bardzo pozytywna, świadcząca o tym, że w ważnych sprawach, tak, które dotyczą rozwoju gospodarki naszego kraju, parlamentarzyści potrafią właśnie przejść ponad podziałami nad istotę problemu. Duży wpływ na tą taką jedność, jednomyślność sejmową, jak również senacką, tak, mówimy ogólnie o parlamentarzystach, miała sytuacja dotycząca naszego aktywnego działania, czyli aktywnych spotkań w swoich okręgach, w swoim terenie przedsiębiorców z parlamentarzystami celem wyjaśniania problemu, tak, istoty tego problemu, skąd on się wziął, na czym on polega.
A problem był potężny, bo dotyczył naprawdę 500 tysięcy małych przedsiębiorstw lub średnich też. Gigantyczne zadłużenie. Dlaczego w mediach tak trudno jest się z tym przebić tematem? Dlaczego tak mało o tym się mówi? Bo przecież istota problemu jest chyba teraz zupełnie inna, kiedy już kodyfikacyjnie, legislacyjnie wszystko zostało wyjaśnione, tak? Że te składki zostaną umarzone. Oczywiście nie mówimy o składkach, które zostały opłacone, bo ZUS tych składek zwracać nie będzie, to też należy podkreślić. Chyba jest wciąż wiele osób, zarówno tych na emigracji, tak jak i tych z wstrzymaną działalnością, które nie do końca wiedzą o tej sytuacji.
Tak, dlatego że ZUS nie wydał wszystkim przedsiębiorcom w jednym czasie decyzji. To nie stało się hurtem, tak? Te decyzje wydawane są systematycznie, indywidualnie, każdy swoją otrzymuje w różnym okresie czasu.
Ale tu musimy też wspomnieć o tym, że jeżeli chcemy domagać się, bo o umorzenie możemy starać się do 1 stycznia 2015 roku.
Nie tylko, nie tylko. Ustawa przewiduje, ustawa Jest właściwie nieograniczona czasowo. Mówię, wejście ustawy w życie z dniem 15 stycznia 2013 roku powoduje, że te osoby, które w tym momencie, czyli do tego momentu, do dnia, które otrzymały już decyzję, na dzień dzisiejszy mają prawomocne decyzje, czy też prawomocne wyroki sądowe, ponieważ przedsiębiorcy się odwoływali, toczyły się sprawy sądowe, no, z góry skazane na niepowodzenie. W związku z powyższym, w momencie wejścia w życie ustawy, wszystkie osoby, które zaprzestały prowadzenia działalności przed 1 września 2012 roku, posiadające prawomocne decyzje lub wyroki sądowe, miały możliwość składania wniosków o umorzenie i w tym pierwszym etapie jest to okres, że od momentu wejścia w życie ustawy jest 24 miesiące na złożenie wniosku.
Mhm.
Data 15 styczeń 2015 roku nie ogranicza możliwości składania wniosków tylko do tego momentu, ponieważ kolejny punkt ustawy mówi o tym, że jeżeli decyzję ZUS-u osoba otrzyma w terminie późniejszym, czyli na przykład ktoś by mógł otrzymać decyzję 20 stycznia, czy tam lutego, czy marca 2014 roku, to będzie miała kolejne 12 miesięcy od prawomocnienia się tej decyzji na złożenie wniosku. I teraz ja wiem, że tam jest taki zapis w ustawie, który nie dla wszystkich jest może jasny, bo ktoś może skorzystać z tego terminu, który jest dla niego korzystniejszy i dłuższy. No bo jeżeli decyzję na przykład ktoś dostał teraz w listopadzie 2013 roku,
I w tym momencie ja chciałbym Pani przerwać, bo skoro mamy ustawę, która funkcjonuje już od roku czasu, tak?
tak,
I skąd w takim razie decyzja Zakładu Ubezpieczeń Społecznych? Czy nie ma przepływu informacji?
ale jaka decyzja zakładu?
Przykładowo mówię o informacji dotyczącej naliczania tych karnych odsetek, tak? O wysyłaniu. Czy Zakład Ubezpieczeń Społecznych wysyła te informacje jeszcze do przedsiębiorców za ten okres wsteczny?
ZUS cały czas wysyła decyzje kolejnym osobom wyłączające z ubezpieczeń społecznych z różnych powodów, za to, że ktoś kiedyś zawieszał działalność, wykonywał, rozliczał się na zasadzie wyboru tytułu do ubezpieczeń, w zależności tam czy z umowy zlecenia, czy pracy nakładczej, tak? Także te decyzje są wysyłane cały czas, więc Tu nie ma takiego terminu i daty, w której moglibyśmy powiedzieć, że ZUS przestanie i przestał wysyłać decyzje. Równie dobrze ktoś może dostać taką decyzję w 2016 roku i również będzie miał 12 miesięcy od uprawomocnienia się tej decyzji na złożenie wniosku w ZUS o umorzenie. Dlatego też istotą,
To są w takim razie informacje generowane przez system, tam nie ma czynnika ludzkiego, no bo po co wszczynać całą procedurę, skoro można jasno wykazać, że dany przedsiębiorca jest objęty ustawą umorzeniową.
dopóki przedsiębiorca, panie redaktorze, dopóki przedsiębiorca nie otrzyma decyzji wyłączającej, to on tak naprawdę nie ma długu. Tak samo dopóki nie zapadnie wyrok sądowy na tą okoliczność. Jeżeli ktoś dostał decyzję, odwołał się do sądu i jak długo jest sprawa procedowana w sądzie, tak? Czyli trwa postępowanie sądowe i nie jest to stwierdzone prawomocnym wyrokiem, że jest wyłączenie lub go nie ma, tak?
Mhm.
Tak długo ZUS też nie stwierdzi, że dana osoba ma dług. W związku z powyższym prawomocność decyzji lub wyroków decyduje o tym, w którym momencie mogę złożyć wniosek o umorzenie, jak również to, w którym momencie ZUS wyda komuś decyzję, bo nie wszyscy jeszcze, i w tym jest cały problem jak gdyby rozpowszechnienia tej informacji. Z problemem zetknęła się jakaś grupa, bardzo duża grupa przedsiębiorców, którzy otrzymali takie decyzje wcześniej. Odwoływali się do sądów okręgowych, apelacyjnych. W międzyczasie walczyliśmy o zrozumienie tego problemu, na bazie czego on powstał. Natomiast jest równie duża grupa przedsiębiorców, którzy do dzisiaj nie otrzymali decyzji i może mogłoby się tak zdarzyć, że jeżeli nie będziemy głośno mówili o tym, że jest ustawa umorzeniowa uwalniająca teraz i w przyszłości przedsiębiorców z długów za te lata, za ten okres 1999-2009, mogą nie mieć świadomości, że mogą wystąpić o umorzenie.
To nie będą mieli świadomości. Mhm.
ZUS nie jest jednostką organizacyjną zainteresowaną informowaniem przedsiębiorców.
No właśnie o tym, bo to też jest dość duży problem, o którym należy powiedzieć, tak, że urzędnik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych nie poinformuje, wystawiając taką decyzję przedsiębiorcy, że przysługuje mu prawo, że jest ustawa, która mówi o tym, że mogą zostać kary te umorzone.
Tak, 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 tak. Tak, stąd też bardzo duża tutaj nasza nadzieja na nawiązanie no, dobrej współpracy, relacji dalej w swoich okręgach, regionach, z samorządami terenowymi, z urzędami, w których bywają przedsiębiorcy, na okoliczność informowania, że jest ta ustawa. Bo to jest ustawa wypracowana wspólnym wysiłkiem parlamentarzystów i przedsiębiorców. Ustawa jest kompromisem, ona nie działa obligatoryjnie, bo ktoś może chcieć uregulować te należności. W związku z tym też ZUS wychodzi z tego założenia, że to przedsiębiorca powinien wiedzieć, jakie ma prawa i przywileje i nie będzie nikogo informował, bo równie dobrze dana osoba mogłaby chcieć spłacić te należności.
Przy tej okazji też wiele kancelarii radcowskich postanowiło, zwęszyło biznes, może tak powiem nieładnie, ponieważ można przeczytać o tym, że pomożemy Ci rozwiązać Twoje problemy z ZUS-em, tak?
Bardzo dobrze pan to nazwał, że nieładnie, nieładnie, ponieważ wtedy, kiedy my szukaliśmy pomocy w kancelariach prawnych, radcowskich, to się okazywało, że tej pomocy nie możemy uzyskać, ponieważ to jest sprawa z góry przegrana.
I
W ogóle nie ma o czym mówić. To jest sprawa z góry przegrana i nikt nie bardzo znajdowali się ci prawnicy, którzy by pro publico bono chcieli nam pomagać, interesując się tematem.
A okazało się, że w żaden sposób sprawa ta przegrana nie była. Pani Maju, kończy nam się czas. Jestem przedsiębiorcą. Otrzymuję decyzję w styczniu 2014 roku z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, że zalegam jakąś kwotę, powiedzmy 30 tysięcy złotych za składki odprowadzane w okresie od 2004 do 2008 roku. Co to dla mnie jako polskiego przedsiębiorcy oznacza?
To znaczy, że ma pan 30 dni na to, żeby zdecydować, czy pan się będzie odwoływał od tej decyzji na drogę postępowania sądowego, czy też skorzysta pan z ustawy umorzeniowej, bo decyzja w ciągu 30 dni się uprawomacnia, w związku z tym w ciągu 30 dni trzeba podjąć taką decyzję, czy kieruje się w drogę postępowania sądowego, czy też występuje o umorzenie. Po uprawomocnieniu się decyzji składam wniosek w ZUS-ie o umorzenie.
Jako przedsiębiorca kontaktuję się z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych i chcę dowiedzieć się, jakie prawa mi przysługują.
Tak, tak.
Czy uważa Pani, że w zakładzie zostanę poinformowany, iż jest ustawa umorzeniowa? Czy tak jak Pani powiedziała, w interesie ZUS-u nie jest, żeby o tym głośno mówić?
Powiem tak, na dzień dzisiejszy nawet wiem o tym, że w oddziałach ZUS również na terenie kraju pojawiły się ulotki informujące przedsiębiorców o możliwości i jakie mają prawa, w jaki sposób mogą skorzystać. Trudno zakładać, że tak będzie również w 2014, 2015, 2016, 2017 roku.
No i istotą rzeczy jest dzisiaj jak najbardziej nagłośnienie, tak, że jest taka ustawa, bo jeżeli ktoś nawet takiej decyzji na dzień dzisiejszy nie ma, a wie, że w danym okresie rozliczał się, nie opłacał składek z działalności gospodarczej, tylko rozliczał się w innej formie, w związku z powyższym może się takiej decyzji spodziewać. Oczywiście, że również można samemu wywołać jak gdyby taką sytuację, zgłosić się do ZUS-u, mówiąc, że w tym okresie się rozliczałem i co ZUS na to, tak? Złożyć taki wniosek. Natomiast myślę, że bardzo wiele osób nawet nie zakłada, że to jest coś, co mogłoby wyłączyć no, z ubezpieczeń społecznych, tak?
Dlatego miejmy nadzieję, że nasza dzisiejsza rozmowa, chociaż w jakimś stopniu dla jakiejś grupy przedsiębiorców przyczyniła się do tego, że będą mogli spać spokojnie. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była pani Maja Szlawska, która reprezentowała pokrzywdzonych przedsiębiorców i brała czynny udział w procesie legislacyjnym ustawy umorzeniowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.